I really can't stay.
Baby, it's cold outside.
I've got to go away.
But baby, it's cold.
Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu Vlogmasa, a konkretnie mamy dzisiaj poniedziałek, piętnastego grudnia. Także za tydzień we wtorek mamy już Wigilię. Został teraz ostatni tydzień przygotowań. Ja siedzę właśnie mm, przy swoim laptopie, obrabiam dla Was filmy, ale musiałam zresetować całego laptopa, bo już mi coś za mocno przymulał. Jest godzina dwunasta. Kończę pić kawę, idę jeść swoje śniadanie. Zobaczymy, co tam dzisiaj mam na śniadanko. Co Wam jeszcze by tu powiedzieć ciekawego, <laughs> poza tym, że siedzimy cały czas w domu dzisiaj. Wczoraj nic Wam nie nagrywałam, dlatego że byliśmy cały dzień u rodziców. Znaczy może no nie cały dzień, bo byliśmy o siedemnastej już w domu. Wyjechaliśmy o szesnastej, żeby Aleks spał sobie po drodze, a wiedziałam, że jeszcze będę musiała w międzyczasie zajechać po mleko dla Aleksa, po chusteczki, bo mi się skończyły, a teraz te niedziele, chyba wszystkie już do końca miesiąca są niedzielami, gdzie są otwarte sklepy. Dlatego nie kupowałam wcześniej, nie zaopatrywałam się. Dzisiaj mam w planie, właśnie zaraz muszę jeszcze jak gdyby ogarnąć to logistycznie, żebyśmy pojechali kupić prezent dla Alanka. A tutaj pokażę Wam właśnie, bo w sobotę, zanim jeszcze pojechaliśmy do rodziców, to też zajechaliśmy coś kupić. Chciałam w H and M. Czy to mi tutaj stanie? Czy wpadnie? Raczej wpadnie. Raczej będzie wpadało. A szkoda, bo dobra wysokość. Czy ja tu jestem brudna? Nie, mam włosy. Kupiłam mu te buciki takie. I słuchajcie, kupiłam mu już rozmiar szesnaście na siedemnaście. I wydaje mi się, że te będą na Aleksa dobre. One są fajnie, że z tyłu w ten sposób otwierane i można łatwo dziecku włożyć nóżkę. Są bardzo cieplutkie. Myślę, że będą fajnie pasowały do jego kombinezonu. Nie było tych zwykłych gładkich, ja wolałam te, no ale były tylko te. Taką grzechotkę, to jest grzechotka zapinana taka na rączkę, ona sobie tutaj dynda. Dwupak takich leginsów, o widzicie, tak, z taką strukturą, w takie prążki, czarne i szare. I przepiękną bluzę. Taka w misiaczki takie. Także to taki, wiecie, prezent i tak na bieżąco co chwilę mu coś kupuję. <laughs> Ale taki to właśnie Prezent na święta. I Alankowi też chcę jakieś kupić ciuchy. Chciałam mu jakieś zamówić, wiecie, ładny dres, takie te dresy, które gdzieś tam szyją ręcznie dla dzieciaków, ale akurat teraz nic mi się fajnego nie wyświetla, jak już chcę coś zamówić, no a już czas się kończy. No i już dzisiaj to myślę, że już nie, nie mogę zamówić czegoś, żeby ktoś mi to uszył. Muszę tylko zamawiać gotowe rzeczy. Także dzisiaj właśnie chcę zostawić Alanka u Oli i z Adrianem i Aleksem pojechać, zobaczyć jeszcze w Reserved, bo w H M nie widziałam nic ciekawego w M C, ale dzisiaj właśnie może w Atrium coś tam będzie ciekawszego, bo tam wydaje mi się, że są fajniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o H and M, Alanka rozmiar. <clears throat> Zobaczymy zaraz, bo w ogóle już mi się przesłał film na, na YouTube, a ja go w ogóle zresetowałam, bo mi się co chwilę coś tam w nim zacinało. No i co? Pozostanie nam jeszcze w tygodniu odebranie zdjęć, powkładanie ich w ramkę, bo już je zamówiłam. I to już będzie wszystko, co mamy. No, to będzie już koniec tego tygodnia i prezenty będą skończone. Ja dzisiaj postaram się, nie to, że postaram się, ja muszę dzisiaj dograć drugą część haulu i dać go Wam. Przez to, że jest u mnie teraz opóźnienie we vlogach, bo dzisiaj wchodzi vlog z dziesiątego jedenastego, jutro z dwunastego do czternastego, także będzie opóźnienie, ale postaram się to jakoś jeszcze wyrównać. Nie wiem, ile materiału dzisiaj nagram. Powiem wam szczerze, że no też u mnie nie dzieje się jakoś dużo, że miała, miałabym wam coś codziennie nagrywać. Nagrywanie na siłę kompletnie nie ma sensu. Co to się tutaj aplauduje? Jakieś coś. No, także uważam, że nie ma sensu jakieś takie, wiecie, nagrywanie na siłę, skoro się nic nie dzieje. Ja tak jak wam mówiłam, nie, nie czuję się dobrze gdzieś tam z kamerą w miejscach publicznych, żeby brać i nagrywać siebie, jeszcze może, wiecie, coś tam odwrócić i tak o, to okej, no ale jak jestem z dziećmi, to ja tam wpadam i wypadam, a nie mam jeszcze czas, żeby, wiecie, się zatrzymać, wyciągać kamerę i tak dalej, i tak dalej. Zresztą nieważne. Widzę też, że ogólnie słabo oglądacie moje vlogi, to też jak gdyby nie motywuje do tego, żeby nagrywać ich więcej. O, a tutaj wisi, wiecie co, sukienka, to Wam akurat pokażę, bo to miałam ostatnio właśnie na urodzinach założoną i dostawałam od Was pytania. I sukienka jest produkcji Lola Bianca. To jest polski producent Lola Bianca. To są takie droższe rzeczy, bo ta sukienka kosztowała sto siedemdziesiąt złotych. I ona jest taka bardzo, bardzo luźna, ale ja sobie ją spinam paskiem w pasie. Także to. I pytałyście mnie też, gdzie. Co, kochanie? A położyłam Ci tam ubranie, żebyś się ubrał. Jeszcze się nie ubrałeś? No to leć. Tam wszystko masz, majteczki, skarpetki. E, Ja to kupuję na takich, wiecie, butikach na Facebooku i to nie jest tak, że te rzeczy są tam dostępne cały czas, jak macie na przykład stronę internetową Candy T M czy Angela. Tam są te rzeczy cały czas praktycznie dostępne. A na takich butikach facebookowych, no wiecie, to była kolekcja, nie wiem, powiedzmy, która wchodziła na jesień i wątpię, żeby te rzeczy jeszcze po prostu były dostępne, bo one tam ich nie mają w takich dużych ilościach, nie magazynują tego. Także nie wiem, czy takie butiki, bo to był chyba butik właśnie Bian-, Lola Bianca, sklep, coś takiego, odzież, coś takiego, taki butik był właśnie ich firmowy, bo wiadomo, że od producenta nie możecie kupić, możecie kupić detalicznie od jakiegoś sklepu i chyba oni mają taki swój po prostu sklep, który tak samo się nazywa. Także to chyba u nich kupiłam. Dobra, spróbuję opublikować teraz ten film i idę jeść to śniadanko. No i cześć. Łączę się, słuchajcie, przede wszystkim, żeby sprostować. Dzisiaj nie jest piętnasty, tylko szesnasty. piętnasty był w niedzielę. Ja wczoraj nic nie nagrywałam, a dzisiaj jest szesnasty poniedziałek, szesnastego grudnia już, także no, to musiało pójść takie sprostowanko właśnie. Jestem po drugim śniadaniu. Słuchajcie, kolejne w ogóle zdziwienie, bo było e, krem, zupa z batatów. I mówię tak, kurde, Aleksowi robię to do jedzenia, jak mu daję, to wiecie, średnio mi smakuje.
Mamo, mamo, przyszedłem po tego fafelka, bo zapomniałem sobie o tym zielonym.
Słucham. Jakim zielonym wafelku?
No i no, potem będę to kupił.
Mhm.
Teraz zielony są.
Zaraz jeszcze się z wami połączę. Okej, jestem. Słuchajcie, chciałam jeszcze wam powiedzieć, że dzisiaj Aleks był na pobraniu krwi, dlatego że jak byłam z nim ostatnio u lekarza, to yy, nasza pediatra zleciła mu badania krwi, dlatego że jest blady. Chciała właśnie sprawdzić jego morfologię. Yy, wydaje mi się, że to takie może nawet trochę niepotrzebne, bo, no bo dopiero zaczyna jeść jakieś kolorowe rzeczy, że mógłby nabrać. Alanek też był blady, jak był taki mały. No ale dobra, przezorny, że tak powiem, no ale jest to jakiś już dodatkowy stres, tak. Ja w ogóle na internecie czytałam, w internecie, że takim dzieciom pobiera się z pięty, nakuwa się tylko z pięty. I rano w ogóle na to pobranie pojechał z nim Adrian. No bo bez sensu, żebyśmy mieli wszyscy jechać, tak, ciągnąć też Alana, budzić, bo Alan jeszcze spał, jak Adrian z Aleksem jechał. Aleks, budził, Aleks dzisiaj wstał po prostu za piętnaście ósma i od razu pojechali. Alan spał w sumie do wpół do dziewiątej.
I przyjeżdża Adrian i, mu, i <laughs> mówi, że on miał z główki tutaj z żyły pobierane z główki. No to takie, wiecie, to jest jeszcze z tej stópki to by nie było takie dla tego dziecka, a z tej główki, no masakra, dobrze, że mnie tam nie było, naprawdę. Także jeżeli też będziecie miały takie zlecenie u tak małych dzieci, no i to oczywiście nie wszędzie pobierają, to musicie, mi powiedziała pediatra po prostu, w jakich punktach w Koszalinie pobierają takim malutkim dzieciom. My nawet dzwoniliśmy, bo mamy tutaj obok siebie też taki punkt, yy, niezależny punkt, że wiecie, wchodzi się jak do sklepu, punkt pobrań i to jest dla mnie bardzo wygodne, yy, że nie muszę łazić właśnie po szpitalach, bo tutaj musieliśmy jechać aż do szpitala, znaczy Adrian musiał jechać, ja nie. Musiał jechać aż do szpitala. No to wiecie, no to trzeba iść, u nas to jest ogólnie dość tak daleko, to nie jest nigdzie przy, przy wejściu, przy parkingu, na teren szpitala wiadomo się nie wjeżdża samochodem, a to jest taki niezależny punkt, no ale niestety tam nie pobierają, także pobierają w Koszalinie właśnie w szpitalu i w jeszcze jednej takiej przychodni, nawet nigdy nie byłam w ogóle w tej przychodni. Także Adrian pojechał właśnie do szpitala i miał pobieraną Ala-, Alaksiu krew. Alanek nigdy nie miał tak, wiadomo, no miał pobieraną krew w szpitalu, jak się urodził, ale tak to nigdy nie miał przez te jeszcze po cztery lata pobieranej krwi. Ale też właśnie a propos tego sobie przypomniałam, że Alan ogólnie, słuchajcie, w szpitalu jak się urodził, także w szpitalu w Koszalinie, jak pobierają cokolwiek dziecku, krew, czy szczepionki robią i tak dalej, to robią to w sali matki, tak? Przy matkach to robią. Co dla matek, które mają burzę hormonalną, chyba nie jest zbyt dobre. W moim przypadku było tak, że Alan akurat nie płakał. Słuchajcie, ani razu nie zapłakał Alan podczas pobrania krwi, podczas szczepionki jakiejkolwiek. On nawet nie kwękał, on jakby tego nie czuł. Się tak zachowywał, tylko że w Koszalinie dają, nasączają gazik glukozą i dają jak lizak do takiego ssania, jak smoczek dziecku. I jego chyba to zajmowało bardziej. Yy, dlatego, że wtedy na przykład z sali dziewczyny obok dziecko bardzo płakało i on nie, nie działo na, na, na to dziecko ta glukoza, ten gazik z glukozą i bardzo płakało i, i ta mama to bardzo przeżywała, bo płakała razem z tym dzieckiem. Natomiast w, Ko- w Kołobrzegu teraz jak rodziłam Aleksa, zabierają dziecko do swojego gabinetu i wydaje mi się, że jest to chyba, chyba lepsze, no bo to dziecko i tak płacze, i tak płacze, ty i tak, nie wiem, nie możesz tego dziecka mieć w tym czasie, nie wiem, na rękach, yy, mu, mu, musisz stać i tak daleko, także nic ty i tak tam nie pomożesz, będąc.
Jeszcze sobie zatrzymam kanapkę.
No, oczywiście. Yy, ty i tak tam nic nie pomożesz, a tylko to słyszysz. Yy, przez to wiem, że Alan nie płakał, bo przy tym byłam, a Alex wiem, że płakał, bo mówiły mi położne, ale mówiły, że, że płakał tylko przy wkłuciu. I tak było też na szczepieniu pierwszym, że Po prostu rozpłakał się mocno, ale nie płakał, że cały czas po chwili od razu przestawał. Teraz mamy od razu, w tym tygodniu jeszcze mamy w ogóle drugie szczepienie. No, także jeszcze też właśnie mnie czeka. Mam nadzieję, że będzie dobrze przechodził. Nie chciałabym, żeby jeszcze przed świętami, wiecie, przyszło mu jakieś mm, gorączki i tak dalej. A tak w ogóle to chyba też o tym nie wspominałam, że w końcu Aleksa teraz ten, bo on miał teraz zaczął gorączkować i tak dalej, był taki niespokojny i to była taka typowa trzydniówka właśnie. Czyli właśnie miał taką gorączkę powyżej trzydziestu ośmiu, był bardzo niespokojny, miączał, nie chciał spać. I po trzech dniach wyskoczyła mu wysypka na ciele i zeszła na drugi dzień. No i tak się zakończyło. I na razie są, można powiedzieć, że zdrowi. Aleks jeszcze tak, wiecie, gdzieś tam, gdzieś tam myślę, że może doskwiera mu to, że ma gdzieś tutaj po prostu flegmę i czasami tak sobie harczy. Ale tak, to już są praktycznie zdrowi i mam nadzieję, że już w takim stanie pozostaną do świąt. I dalej oczywiście, i dalej, że jak pojedziemy, to, to też będą zdrowi. A ja właśnie dziś wieczorem chyba usiądę i mm, mam jakieś filmy na karcie ponagrywane i zaplanuję to na ten czas, kiedy będę w Zakopanem, bo myślę, że nie będę brała ze sobą laptopa, żeby tam nagrywać, żeby tam obrabiać i dodawać vlogi, bo zamierzam oczywiście wziąć aparat i nagrywać tam vlogi. <clears throat> Jedziemy z Mariką i z Bartkiem, tak jak już, już Wam wspominałam w którymś vlogu, że jedziemy z Mariką i z Bartkiem. Eee, także ma, mam nadzieję nagrywać jak najwięcej, brać. Przydałaby się po prostu też większa torebka, żeby było gdzie brać po prostu ten aparat. A tak w ogóle to poszukuję jakiejś takiej większej listonoszki czarnej z złotymi ozdobami. Jakbyście gdzieś widziały, to możecie dać znać, bo ja nigdzie nie mogę znaleźć nic ciekawego. Naprawdę. No także yy, i te vlogi z tego Zakopanego, no dodam dopiero już po nowym roku, kiedy po prostu przyjedziemy i na spokojnie sobie je obrobię w domu. Ale nie chciałabym zostawić Was jak gdyby na tyle dni przez, bez żadnych filmów, yy, dlatego myślę, że dodam po świętach jeszcze vloga tego z, właśnie z ostatniego, ostatniego vlogmasa i później jeszcze mam chyba dwa filmy na karcie, to dodam te e, dwa filmy po prostu. Obrobię sobie i sobie je zaplanuję, żebyście miały. I to będzie właśnie Home Decor Haul jeden, a drugi to będzie test podkładu, też podkładu z drogerii. No i wiem, że cały czas Wam obiecuję już nagranie haulu ciuchowego i to już jak gdyby mogę dla Was zrobić, bo już na nic nie czekam. Już teraz jest ten moment, na nic nie czekam i na pewno do końca miesiąca już na nic nie będę czekała, bo już jest też za późno, żeby coś tam, coś tamkolwiek zamawiać. Chociaż nie powiem, gdyby gdzieś wpadła mi w oko piękna czerwona sukienka, może bym ją zamówiła, ale no nie, ale już raczej dam sobie spokój. Także to już mogłabym dla Was nagrać, ale teraz pewnie nie, nie znajdę na to czasu.
No i jestem już z powrotem. Dokończyłam teraz właśnie nagrywać dla Was ten home decor haul, także super. Biorę się też za pakowanie już prezentów, bo już mogę te rzeczy popakować. I co? Jeżeli chodzi o Alana, to zabawkę udało się jakąś kupić w Tesco w końcu. A ciuchy, słuchajcie, podobały mi się bardzo w Reserved, taki sweterek i spodnie, ale tam są dość drogie te rzeczy, naprawdę. I ja, słuchajcie, z moich obserwacji dla mnie Zara wychodzi cenowo najlepiej, naprawdę, bo nawet w ogóle H M, jeżeli miałabym porównać rzeczy z H M-u, a z Reserved to jest w ogóle niebo a ziemia. Przy H M, przy Reserved to jest lumpeks moim zdaniem. Naprawdę, te rzeczy są takie nieładnie skrojone. W Reserved jest naprawdę wow, super, naprawdę. I jakość ja też po Alanie te rzeczy, które mam, no to one są jak nowe, naprawdę. Z Pepco, tak jak Wam mówiłam, to ja w ogóle nic nie kupuję ogólnie, ja chłopakom jedynie co tam, jeżeli ktoś ma, to no to po prostu jeżeli dostał od kogoś. Nie wiem dlaczego to trzymam, skoro stoi tutaj, słuchajcie, statyw, a ja trzymam kamerę. No i co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że mm, w końcu zamówiłam Alanowi z Zary, bo to, to już powiedziałam w sumie <laughs> tak, bo Zara wychodzi najlepiej cenowo. E, a te rzeczy pomyślałam z Reserved, że przecież zaraz zaczną się wyprzedaże, a ja i tak będę musiała mu zamówić sporo, pewnie jakieś tam znowu spodni i tak dalej, bo zmieniamy rozmiar sto dziesięć, teraz sto szesnaście, a on ma jeszcze większej rzeczy, niektóre ma nawet jeszcze dziewięćdziesiąt osiem, ale to bluzki. No i spodnie wszystkie ma sto cztery, a on już ma sto siedem centymetrów wzrostu, także wzrostu, także musimy to właśnie zmieniać. I tak jak Wam mówiłam, na święta też prosiłam, żeby nie kupować mu zabawek, ale wiecie, każdy chce mu kupić zabawkę, żeby on się cieszył, tylko że wiadomo, wiecie jak to dzieciak, cieszy się dwa dni, a później on chce kolejną zabawkę. No ale sami też mu dokupiliśmy, ale jakąś taką naprawdę, wiecie, pierdołę, żeby po prostu też, bo te prezenty od nas to my sobie tutaj właśnie pod choinką e, będziemy mieć. Właściwie tą zabawkę Alanka zostawiliśmy w samochodzie, a mogłabym ją teraz po prostu zapakować, ale też ja tak naprawdę to ja nie mam, ja się nie przygotowałam w ogóle do tego, ja to zrobię chyba dopiero jutro, bo ja nie mam przecież papieru <laughs> żadnego do pakowania, a ja lubię, kiedy prezenty są popakowane w papierach i to, co się da, to będę pakowała właśnie w papiery. Także na dzisiaj już dziękuję. Zobaczę, ile ma materiału, może to będzie oddzielny vlog, a może połączony z jutrem. Pozdrawiam serdecznie. Jutro w ogóle mam dzień porządków, także zapraszam na jutro na vloga właśnie porządkowego.